Mm. Dobrze, Oskar, możesz już... Trzeba cię położyć spać, bo ciągle zasypiasz, dobra. Ej, nieważne. Dobra, trzeba im to wreszcie powiedzieć. Że się przeprowadzamy, już to wcześniej mogliśmy im powiedzieć. Ale dzisiaj. Dobra, trzeba im powiedzieć. To ja idę powiedzieć. Lenka, przeprowadzamy się dzisiaj. To ała, moja noga, ała. Nie, na jeście, tylko gdzie moja walizka? A nie w pudełkach? Nie, dzisiaj w walizki, bo mamy akurat mało rzeczy i jutro idziemy do sklepu kupić sobie ubrania. Do galerii. Mikołaj, chodź. Znaczy Oskar, chodź. Dobra, chodź. Lenka, ty też chodź. Nie chce mi się. No chodź, walizki zaraz wam weźmiemy. Dobra. Potrzymaj Mikołajka, niech ci usiądzie. Znaczy Oskarka. Hmm. Okej, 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 okej. Maja, Kuba, przeprowadzamy się. A, nareszcie! Nie będziemy musieli mieszkać tu! Biorę swój tablet. Biorę swój tablet. Dobra, ale super, chodźmy. Ale super, że się przeprowadzamy, co tata? No tak, super. Dobra. Ach, teraz trzeba Lenkę spakować. Walizka jest w, gdzieś w półkach. No dobra. Dobra, gdzieś ta walizka. Dobra. Otwieram. O, jest tu. Dobra. Trzeba spakować. Mój tablecik. To, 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 to. Oj, koczki mi się nie zmieszczą. No to ja wękę wezmę. Żabki, trzymajcie się. Zobac- do zobaczenia w nowym domu. Na, na, na. O, o, nie zmieści mi się. Zamknij się, walizko. Czemu ona się nie chce zamknąć? No. Dobra. Zamykaj się. Dobra, boję tu. Do koczków też się nie zmieszczą. Ej, czemu to się nie chce zamknąć? Ech, no trudno. Dobra, to tak położę. Nie obchodzi mnie to, jak kładę w sumie. Dobra. I na głowę. Muszę wziąć coś na opaskę, dobra. O nie, mam kulę i nie mogę tego. <gasps> Mama, masz to! No tak.
I tata ty to. Ja muszę trzymać Mikołaja. To uśpij go tym. Ach, no dobra. A konsoli nie bierzesz? Tam podobno będzie. Julia mi tak mówiła. No bo tam będzie tak. Mi zadzwonili do mnie wczoraj i powiedzieli, że będzie. No, więc chodźmy. Dobra, chodźmy tu. Chodźcie, nie patrzcie się ciągle w te tablety jakieś. W te tablety jakieś ciągle. Dobra, wchodzimy. Ej, ja muszę pieszo, au, au. Dobra, biegam jakoś na tych kulach. Ach. Chodź. Kuba, byłeś ostatni, to zamknij drzwi. A, zawsze muszę ja być ostatni. Dobra, chodźmy. O, patrz. Połóżmy rzeczy na razie w windzie. <gasps> Mamo, jakie to są śliczne kabelki. Mamo, czy to będzie moja toaletka? Proszę, proszę, żeby to była moja, proszę. Na kolanach błagam, proszę. Nie. Mm, no dobra. A, jakiś zapchany. Uuu. Dobra, wezmę se. Niam, niam. Maja, co ty? No piję, to teraz masz do mnie kogoś. No usiądź sobie. Nie rób psikusów, tylko usiądź sobie tam. Będziemy mieć peszka, mamo, patrz, tu jest miejsce dla peszka, będziemy mieć peszka, no nie żartuj. Tak. A jakiej rasi? Jeszcze nie wiem, pójdziemy kupić niedługo. Ale super, cieszę się jak mały szczeniak. A, ale dobry ten ener... To, to coś, co tu jest. Picie. Dobre. Mm, dobra, nieważne. Chodźcie, co tam siedzicie? O, nawet Oskar wstał. Siądź stąd! To jest moje miejsce, ja siadam na misiu, ja siadam na misiu. Dobra. Dobra, to też tu odłożę. Kuba, posuń się, ja muszę tu. To ja tu. A to ja tu. E, dobra. Wcześniej był tu taki bałagan. Mm, no. A tak, dalej gdzie mogę biegać? Golasia na golasia mogę biegać, ała. No dobra, jak biegam na kulach, to mnie noga boli trochę.
Uuu, szczoteczki! A tu uh, mam swoją szczoteczkę pingwina. Ale super, dobra. Yy, a jeju, założę to niestety. Już się przebierz, Lenka, przecież nie będziesz biegać chyba w pieluszkach. Będę. <laughs> Jeszcze kiedyś. To jest mój pokój? Oby tak, oby tak, oby tak. Nie. Jutro pójdziemy kupić rzeczy. Zrobić sobie zdjęcia i tak dalej. I powieścimy tam jedno. Rodzinne zdjęcie. Eee, rodzinne zdjęcie to nudzi. Tam nic nie ma, tylko sypialnia rodziców. Szybko, szybko, szybko. <gasps> Ale ładna łazienka. Ręczniki są przynajmniej. No. Uuu, nawet półka tu jest. O. A. Zapach. Dobra. U, a szafa? Pusta. U, sejf! Dobra. Chodźmy. Chodźmy na górę, bo dzieciaki czekają. No mamo, szybko, ja chcę zobaczyć swój pokój. He, no, chyba swój. Co? No, zobaczysz sama, chodź. Gdzie? Kuba, nie siadaj mi na biedoncie, tylko ja mogę. A gdzie Mikołaj? No nie! Miko... Oskar, co ty tu robisz? Chodź, idziemy tu. Na drugie piętro, zobaczysz swój pokój. Oj, Oskar, Oskar, Oskar. Czemu, kiedy się nauczysz mówić? No, przynajmniej umiesz pierdzić buzią. No i tyle jedynie. Ech. Dobra, chodźcie, Maja i Kuba, tu jest wasz pokój. Mamo, myślałam, że będę miała swój pokój. <gasps> Statyw do nagrywania TikToków. A można tu picie wstawić? Można, dobra, ale ja sobie tu postawię. Nie na krzesło, tylko na biurko. Dobra, jest. O, mamo, ja stąd... <gasps> Moja ulubiona różowa lemoniada! Pycha! Uuu, no ładny ten komputer. Dobra, to tu... Dobra, czarny ble... Czemu tu są ledy? No jak to czemu? Ładnie to wygląda. Ja, ja. I tęcza! Uuu, mam swoją szafę. No ja będę trzymał ubrania tam na górze. Dobra, ja stąd nie wychodzę. Ja tu zostaję. Ja też. No dobra, nieważne. Mikoła, Oskar. A Boże, ci ja na koniec, tak? No tak. A, nie, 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 nie.
Da, nowe łóżko, nowa drzemka. A, Oskar uwielbia spać. Czemu ja mam taki mały? Te dwa pokoje są moje pomieszczone w jeden! Au, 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 moja noga, ała, ała, ała! Znowu będę skakała do żabki. Mm. A czemu nie ma jednego krzesła? Bo będzie to awokado, tylko przyjdzie później, bo ty je tak bardzo chciałaś. Awokado! Super, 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 super. Ale super. A jest, super, super, super. Au, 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 awokado. <gasps> Koczki, to po co mi tamte przywiozłaś, mama? No właśnie nie wiem. To tamte będą Mikołaja. Znaczy Oskara. No dobra. Dobra, chodź. Dobra. Weźcie te swoje rzeczy. I... <laughs> Dobra. Tutaj będę miała to. A to położę na górę. To tu. To na górę. Albo nie, to jednak tu. O nie! To, to nie jest pstujanka. To na górę. Po co mi dwa psi? To tu. Żaba na górę musi iść. To tu i to. I to tu. Tablecik tu. Tylko gdzie jest mój tablet żaba, bo ja nim tęsknię. Masz, Mikołaj, koczki. Bo mama tak powiedziała. I walizkę tu. O nie, głowę misia. Yy, no i co ja teraz zrobię z tą walizką? Dobra. Muszę... Nie, on zawsze idzie spać, dobra. Muszę jakoś to połukać. Dobra. Przesunęłam jakoś tego misia. Okej. Mm, no ma warszawki na łbani. Co tu robi ten misio kolejny? Albo nie. Ten misio pójdzie... Nie, bo tam są żaby. Mm. Chyba, że to jest trudniejsze. Dobra, tutaj go położę. No. Cześć. Co? Jest. A, gdzie ja idę? Pan Mikołaj śpi, to ja lepiej... Masz to do nagrywania TikToków, Maja, ja cię nagrywać TikToki. Ja cię, ja, ja cię bardzo. Boże, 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 Boże! Bo, bo będzie na ciebie inwazja żab. A inwazja żab to nie jest to, co ty myślisz, nie!
Ach, Lenka, idź do swojego pokoju. Nie, bo mam podwójny, do jakiego? Co ty masz podwójny pokój? Czyli gdyby nie ty, to bym miał swój pokój. No wielkie dzięki. Posiebadzio! O, pożegnam się z moim pokojem, tylko pa pokoju, pa pokoju, pa pokoju. A i ten mniejszy to był twój pokój. Eee, no tak, ale ten będzie mój. Oficjalnie. Będzie mój, tak. A, w przyszłości tak. Ło! Tylko czemu masz tapetę z żabami? Yeah! Mam zielone krzesła. I awokado będę miała jeszcze zielone. To jest marzenie każdego. No nie wiem, czy każdego koniecznie, ale może. Dobra, chodź, Kuba. Idę grać. Ej, a pogramy w coś razem? No, możemy, tylko w co? Może. W. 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 No dobra, nie wiem, ja sobie pooglądam. Co? Nie chcę oglądać meczu! Masz na kompie mecz? Niestety. Zamieniamy się, zamieniamy się, dobra. Dobra, zamieniamy się. Mama, tata, chodźcie tu na chwilę. No, no idziemy. Poczekajcie, tylko to zaniosę. Serio, Lenka, ty już masz Biedronkę, no to damy to Mikołaj Oskarowi. Okej, no, no co tam? <gasps> Tata, ty jesteś silny, to podmień nam biurka. Czemu? Bo Maja ma na kompie mecz. Ach, no dobra. Dobra. Już, proszę bardzo. Ej, ale czemu moje picie jest tam? Za biurkiem. Mm. Mm. Nie mogę go... Ej, czemu drabi... Eee. Mm. Nie mogę go sięgnąć. Dobra, sięgłam jakoś. Jakoś. Dobra, to poglądam sobie wyścig jakiś. Albo, albo jakiś filmik. A, no. A ja me. Ach, dzieciaki. Oskar śpi. Lenka, co ty robisz? Idziemy do galerii teraz. Ale teraz nie możemy. Jutro pójdziemy. No dobra.